Problemy ze wskaźnikiem <clears throat> paliwa, poziomu paliwa w Mercedesach, to jest na początku dziennym. Zatankowałem teraz do pełna. Skasuję teraz tutaj dzienny licznik. Mamy teraz y, sześćdziesiąt cztery tysiące dwieście siedem kilometrów. No i zobaczymy, jak przy dystansie będzie się zużywało i co będzie pokazywał. Tutaj też skasuję. Dobra. Jest zero zero. Czyli dystans pokazuje tysiąc dziewięćset trzydzieści kilometrów. Zatankowany po sam koreczek. Także zobaczymy po przejechaniu jakiegoś dystansu. No i teraz tak. Koniec na dzisiaj mojej pracy. Od tankowania sto osiem i pół kilometra przejechałem. Dystans pokazuje, jak widać, tysiąc siedemset osiemdziesiąt. Teraz następny kierowca wsiądzie, no i zobaczymy, co też jutro będzie widać. No i po przejechaniu osiemset pięćdziesiąt trzech kilometrów, ja teraz zaczynam pracę, zostało tylko niby paliwa na sześćset dwa kilometry. No to zobaczymy, a powinienem przejechać tysiąc czterysta minimum. Jeszcze powinno zostać. No i po przejechaniu tysiąca kilometrów, oczywiście ja tego sam nie przejechałem. Musiałem znowu zatankować, bo już mi pokazywało czterysta kilometrów, że mogę jeszcze przejechać. A teraz zatankowałem do pełna i proszę, pokazuje tylko tysiąc czterysta kilometrów, że mogę przejechać. Bez sensu totalnie. No zobaczymy, jeszcze mam jakieś sześćset kilometrów do przejechania. Warunki są jakie są. No i zobaczymy. Później też jeszcze zatankuję, zobaczymy, co ten głupek będzie pokazywał. Totalny bezsens. To za głupi samochód. I kolejny dzień. Przejechane osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów i pokazuje prawie pełno.
Bo jeszcze nie zatankowałem, idę właśnie tankować. Także wczoraj pokazywał prawie pusto. No nie nagrałem jak przed tankowaniem wczoraj. Ale no dzisiaj pokazuje jest tysiąc czterysta pięćdziesiąt kilometrów dystans. Trochę zeszło, prawie cały, bo poprzedni kierowca jeździ, jechał prawie siedemset kilometrów, to pokazywało cały czas pełno. Masakra. Jestem tu gdzie wczoraj, także trzeba iść tankować. I tak, zatankowany do pełna. I proszę, dystans pokazuje teraz tysiąc sześćset trzydzieści. Głupek. I tak. W prawym zbiorniku weszło dwieście sześćdziesiąt osiem, a pojemność ma on dwieście dziewięćdziesiąt, czyli niewiele zostało. A lewy, tu gdzie jest sonda, tylko pięćdziesiąt cztery, czyli wysysał najpierw z tego, później by wysysał z tego. Wczoraj było odwrotnie, że najpierw pobierał paliwo z lewego zbiornika, gdzie jest sonda, a dopiero później z prawego, a czasami pobiera w miarę równo. Czyli totalnie bez sensu. Bez sensu jest ten samochód. Czyli ogólnie to nigdy nie wiadomo, ile jest paliwa. Trzeba zawsze sobie kasować yy, przebieg, no żeby było wiadomo, ile tego jest. No co zrobić? Taki badziew. Zima dalej trzyma. No to w drogę. Po przejechaniu czterystu osiem kilometrów dalej pełno. Dystans tysiąc dziewięćset pokazuje. <laughs> To jest głupia ciężarówka. I na dzisiaj koniec. pięćset dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. Paliwa proszę, cały czas pełno. Dystans tysiąc siedemset siedemdziesiąt. Codziennie inne wskazania. Porażka.